To już pewne. Od września w Zespole Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego uruchomione zostaną klasy o profilu piłka ręczna, zarówno na poziomie gimnazjum, jak i na poziomie liceum. Starania władz powiatu w tym zakresie poparł Związek Piłki Ręcznej w Polsce, deklarując daleko idącą pomoc merytoryczną. Starosta ostrowiecki Zdzisław Kałamaga otrzymał pismo w przedmiotowej sprawie podpisane przez pierwszego wiceprezesa zarządu Związku Piłki Ręcznej w Polsce Henryka Szczepańskiego. Jak można w nim przeczytać, związek deklaruje pomoc merytoryczną i doposażenie placówki w sprzęt sportowy. Jednocześnie istnieje realna szansa utworzenia przy Zespole Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego w Ostrowcu Ośrodka Szkolenia Sportowego Młodzieży w Piłce Ręcznej pod patronatem Związku Piłki Ręcznej w Polsce.
Na ten rok już będziemy robić rekrutację i do gimnazjum, i do liceum chłopców, którzy uprawiają piłkę ręczną nie tylko u nas, ale i w szerszym regionie tutaj, no na województwo powiedzmy świętokrzyskie, oczywiście mając na uwadze, że Kielce to jest centralny ośrodek, ale myślę, że no, zaistniejemy tak jak i w innych dyscyplinach bardzo szybko i w piłce ręcznej.
Szkolenia w klasie szczypiorniaka ma koordynować w ostrowieckiej placówce trener drugoligowych piłkarzy ręcznych KSZO Odlewnia Ostrowiec Świętokrzyski, były reprezentant Polski oraz brązowy medalista Mistrzostw Świata i uczestnik Igrzysk Olimpijskich w Moskwie Zbigniew Tłuczyński. Do każdej z klas o profilu piłka ręczna będzie uczęszczało około 14 uczniów.
To jest taka grupa treningowa, w której trener, jedna osoba z powodzeniem może sobie taką grupę, takie zajęcia realizować. Także na poziomie gimnazjum, na poziomie liceum chcielibyśmy zrekrutować po 14 chłopców, którzy no, mają już za sobą zajęcia w klubach sportowych, bądź też no, trenują póki co w szkolnych klubach sportowych, na SKS-ach czy WMKS-ach.
Szczegółowych informacji na temat rekrutacji udziela członek zarządu KSZO i zawodnik drugoligowego zespołu Tomasz Radowiecki.
Spotkanie organizacyjne dla rodziców, którzy chcieliby w roku szkolnym 2014-2015 posłać swoje dzieci do pierwszej klasy o profilu piłka ręczna w Gimnazjum Mistrzostwa Sportowego lub Liceum Ogólnokształcącym Mistrzostwa Sportowego odbędzie się 31 marca o godzinie 17 w murach Zespołu Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego przy ulicy Żeromskiego 5. Udanym debiutem mogą pochwalić się młodzi pływacy Ostrowieckiej Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Świetnie spisali się najmłodsi uczniowie gimnazjum, na co dzień zawodnicy KSZO Ostrowiec na rozgrywanych w Olsztynie zimowych Mistrzostwach Polski czternastolatków. Na podium stanęli indywidualnie Kamil Orłowski i Kacper Michta dwukrotnie oraz sztafeta chłopców. Kacper Michta zdobył srebro na 200 metrów stylem motylkowym i brąz na 400 metrów stylem dowolnym. Kamil Orłowski natomiast wywalczył srebrny medal na dystansie 1500 metrów stylem dowolnym. Do tego należy dodać złoto naszej sztafety w składzie Kacper Michta, Kamil Orłowski, Mikołaj Szeląg i Oskar Jarocha na dystansie 4 razy 200 metrów stylem dowolnym.
Jesteśmy naprawdę po długim okresie przygotowań. Już 5 lat temu musieliśmy coś zrobić z naborami. Postawiliśmy na młodych zawodników. Mieliśmy duże problemy właśnie z naborem do klas sportowych. Udało nam się taką fajną grupę młodzieży pozyskać. Jest to właśnie rocznik 2000. Obecnie wystartowali na pierwszych swoich mistrzostwach Polski, które odbyły się w Olsztynie. I jak na pierwsze Mistrzostwa Polski uważam, że osiągnęli bardzo dobre wyniki sportowe.
Zadowolenia z wyników młodych pływaków nie kryje także ich trener Zbigniew Styczyński.
W mojej grupie w 2000 roczniku jest 9 osób. Wszyscy startowali w Mistrzostwach Polski, z czego 5 osób zdobyło tam dosyć wysokie miejsca. Także no, udana bardzo impreza dla nas, jesteśmy zadowoleni.
Młodzi mistrzowie przyznają, że zwycięstwo kosztowało ich dużo pracy.
Dużo pływania na treningach, wstawanie ranne już, ale wyniki są i trzeba cały czas tak trenować.
Atmosfera była naprawdę fajna. Było ponad 600 osób ze 126 klubów. Wszyscy chcieli być najlepsi, więc trudno było na pewno wygrać.
Ale im się udało. Niektórzy młodzi pływacy podczas Mistrzostw Polski w Olsztynie zmagali się z infekcjami, a mimo to dali z siebie wszystko i popłynęli bardzo dobrze.
Z inicjatywy rodziców i klubu sportowego MKS KSZO Junior w Ostrowcu Świętokrzyskim po raz pierwszy rozegrano turniej halowej piłki nożnej dla najmłodszych. Młodzież walczyła o Puchar Starosty Ostrowieckiego.
To są przyszłe zalążki budowania tego sportu już na nieco lepszym poziomie. Ja zawsze popieram tego typu inicjatywy z bardzo prostego jednego powodu. Jak się zaszczepi tego ducha walki, który w życiu jest potrzebny, ducha fair play, to ja sobie też nie wyobrażam później w perspektywie, żeby ktoś przesiedział na WF-ie albo żądał zwolnienia z lekcji WF-u, tak to czasami niestety w naszych przypadkach bywa. Ci młodzi ludzie posmakują tego wszystkiego, ja wiem, z jakim zaangażowaniem biegają i naprawdę warto ich wspierać w każdej sytuacji.
Do udziału w turnieju zgłosiło się 10 zespołów, które do Ostrowca przyjechały z okolicznych miejscowości.
To ludzie z Radomia, z Ożarowa, z Kielc, nasze drużyny tutaj. No, taki turniej pokazuje i wyzwala taką naturalną, zdrową rywalizację i taką, gdzie to są elementy zabawy, a także ja dzisiaj zauważyłem elementy tak nieprawdopodobnej ambicji, że się łzy w oczach pokazują. Piękna sprawa.
Po ciężkich zmaganiach na boisku Puchar Starosty został w Ostrowcu. Wywalczyli go zawodnicy MKS KSZO Junior. Organizacja Enea Cup 2014 finału Pucharu Polski w piłce siatkowej kobiet w Ostrowcu Świętokrzyskim 8 i 9 marca spotkała się z uznaniem władz PZPS i PLPS, które dziękując uhonorowały starostę ostrowieckiego Zdzisława Kałamagę, prezydenta Ostrowca Świętokrzyskiego Jarosława Wilczyńskiego oraz dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Mariusza Rokitę pamiątkowymi statuetkami. Dwa dni sportowych zmagań kibicom przyniosły niezapomniane emocje, dla miasta były znakomitą promocją. Pod patronatem starosty ostrowieckiego dla mieszkańców naszego powiatu utworzony został projekt Szkoła Zdrowego Stylu Życia.
Ten program rozpoczęliśmy w miesiącu październiku. Jest on skierowany do osób po 40 roku życia, którzy mają jakieś schorzenia takie cywilizacyjne, tak zwane choroby, czyli cukrzycę, choroby układu krążenia, nadwagę.
Program będzie trwał 9 miesięcy i obejmie blok wykładów i warsztatów z ekspertami, dwukrotne badania antropometryczne, wypełnienie kwestionariuszy ankiet, blok ćwiczeń fizycznych. Zajęcia z aktywności fizycznej odbywają się 2 razy w tygodniu po jednej godzinie w hali LO nr 1 imienia Joachima Chreptowicza.
Muszę przyznać, że aktywność pacjentów jest bardzo duża, bardzo solidnie na zajęcia przychodzą. Natomiast raz w miesiącu uczestniczą w tak zwanych wykładach, prawda? Czyli lekarze różnej specjalności W zależności od potrzeb, od tego, czego pacjenci oczekują, przeprowadzają właśnie takie wykłady dla naszych uczestników naszego programu.
Ostatnie spotkanie edukacyjne, które odbyło się w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego, dotyczyło profilaktyki cukrzycy.
Głównie będziemy mówili o wkładkach ortopedycznych, indywidualnych wkładkach ortopedycznych. To jest nowość na rynku polskim. Niewiele ośrodków w Polsce wykonuje takie wkładki, aczkolwiek jest to bardzo rozwojowa dziedzina. Chodzi nam o to, aby pacjenci z cukrzycą byli uświadomieni, jak dbać o cukrzycę i przede wszystkim jak zapobiegać chorobom stóp u pacjentów właśnie z cukrzycą. Indywidualne wkładki ortopedyczne służą po to, aby zabezpieczyć stopy przed ewentualnymi powikłaniami i tak, aby nie doszło do tego, aby powstał zespół stopy cukrzycowej. Jak wiemy, stopy są bardzo ważne dla naszego organizmu. U pacjentów z cukrzycą przede wszystkim one są szczególnie narażone na urazy, w zależności czy jest to stopa neuropatyczna, czy naczyniowa, czy mieszana. W takich przypadkach jest właśnie ryzyko powstawania różnych zmian, które mogą prowadzić niestety do przykrych następstw, jakim jest amputacja.
Udział w zajęciach jest bezpłatny. Sami uczestnicy projektu są zadowoleni i wdzięczni, że z myślą o nich Starostwo Powiatowe organizuje tego typu programy.
Bardzo ciekawy ten projekt. No, tak jak mąż powiedział, mam możliwość ćwiczenia. No, w domu też później trochę ćwiczymy.
Wspaniała atmosfera, wspaniali ludzie, wspaniali wykładowcy, wspaniali, już tak mówię wszystko Wszystko jest naprawdę, naprawdę
Wszystko jest bardzo dobrze. Jesteśmy, jest trzeci rok już prowadzą to pani Kasia ćwiczenia.
ćwiczenia jest.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego.
No, wypada nam tylko podziękować starostwu, wszystkim.
Podziękować w ogóle wszystko starostwo, tak jest.
Super.
Wszystkim super.
Doceniając ogrom włożonej pracy i zaangażowanie pracowników starostwa, głównie właśnie w promocję zdrowia, dotychczasowy referat zdrowia w Starostwie Powiatowym w Ostrowcu Świętokrzyskim został podniesiony do rangi Wydziału Zdrowia i Spraw Społecznych. W ostatnim czasie coraz więcej młodych osób dopytuje się o możliwość zdawania prawa jazdy przed uzyskaniem 18 roku życia.
Ustawodawca, wychodząc naprzeciw takim osobom, zezwolił na przystąpienie do kursu na 3 miesiące przed uzyskaniem wymaganego wieku. Wyjątek stanowi osoba, która uczęszcza do szkoły o profilu wymagającym uzyskania uprawnień do kierowania pojazdami, na przykład szkoła rolnicza, wtedy okres ten wynosi 12 miesięcy.
Osoby niepełnoletnie mogą przystąpić do egzaminu państwowego na prawo jazdy nie wcześniej niż miesiąc przed osiągnięciem minimalnego wieku wymaganego. Jednak pomimo zdania egzaminu starosta ostrowiecki wstrzymuje decyzję o wydaniu uprawnień do kierowania pojazdami do dnia osiągnięcia określonego wieku.
Najwcześniej w dniu uzyskania wymaganego wieku, na przykład w przypadku kategorii B jest to 18 lat, starosta decyduje się o wydaniu prawa jazdy. Wydaniu, czyli wyprodukowaniu dokumentu przez Państwową Wytwórnię Papierów Wartościowych. Oznacza to w rzeczywistości, że kierowcy odbiorą prawo jazdy najwcześniej 7 dni po osiągnięciu wymaganego wieku.
Przypominamy również o istotnej zmianie, która nastąpi w referacie praw jazdy od 1 lipca 2014 roku.
Wydawanie kart parkingowych dla osób niepełnosprawnych będzie obowiązkiem Powiatowego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności.
A wszystkie do tej pory wydane karty przez Wydział Komunikacji, które jeszcze są ważne, zachowają swoją ważność do 30 listopada 2014 roku. We wrześniu 2013 roku Rada Powiatu podjęła uchwałę o sprzedaży nieruchomości rolnych położonych w Bałtowie. Są to nieruchomości pozostałe po zlikwidowanej placówce Zespołu Szkół Rolniczych.
W lutym tego roku zarząd określił zasady dotyczące sprzedaży tych nieruchomości i tak zostało ustalone, że 8 kompleksów nieruchomości będzie sprzedawane w trybie przetargu publicznego, otwartego, w drodze licytacji ustnej i termin tego przetargu został wyznaczony na 9 maja 2014 roku. Przetarg będzie odbywał się w siedzibie starostwa przy ulicy Iłżeckiej. Przedmiotem przetargu są nieruchomości gruntowe, rolne, zlokalizowane i położone na terenie Bałtowa, znajdujące się w 8 odrębnych kompleksach. Powierzchnia tych kompleksów to od 30 arów do 19 hektarów.
Informacje dotyczące zasad, terminów, jak i wszelkich innych warunków przetargu można uzyskać w Wydziale Gospodarki Nieruchomościami w Ostrowieckim Starostwie, jak również na stronie internetowej Starostwa Powiatowego.